Witam Was na moim kanale. W weekend będą e, libańskie slumsy, ale ja znów tak spontanicznie, jak przy okazji e, filmiku o podatku dla youtuberów, e, zainspirowany komentarzem, e, zdecydowałem się nagrać krótki filmik w kwestii aktualnej sytuacji na Ukrainie. E, Ukraina według mnie powinna mieć wybór, wejść sobie do NATO, U E. E, Polska w porównaniu z nimi miała wiele szczęścia. Akurat wtedy, gdy my wchodziliśmy do NATO, do Unii, w Rosji rządził słaby i pogardzany dziś w Rosji prezydent Jelcyn. I dzięki temu właśnie wślizgnęliśmy się przede wszystkim do Paktu Atlantyckiego. Bo teraz ten problem, jaki jest na Ukrainie, byłby na naszych granicach. Putin zdobył władzę, pieniądze, wiecznie żyć nie będzie, więc chce być zapamiętany jak Piotr Wielki czy Stalin, co by mu po śmierci pomniki stawiali. Co bym mu powiedział, gdybym miał okazję z nim rozmawiać? A to, że lubię jego żarty, po rosyjsku szutki, i to, jak rozgrywa swoich rozmówców. I to, że jesteśmy Słowianami, Polacy, Rosjanie, ale nigdy Polacy nie będą ruskimi ludźmi i cieszymy się z tego, gdzie jesteśmy teraz. A co do Ukrainy, niech im pozwoli pójść swoją drogą. Zamiast bronić ruskiego imperialnego porządku, niech zrobi z Rosji potęgę ekonomiczną, co by ludzie sami tam jeździli za pracą. I to nie tylko ta bidota z azjatyckich republik radzieckich, których widziałem, jak zamiatali ulice, kładli asfalt i tak dalej. Gdy byłem w Rosji turystycznie, dotarłem do Kronsztadu, takiej wysepki koło Sankt Petersburga, zabranej Szwedom. Mieli tam wielką odbudowę zrobić, e, infrastrukturę pod turystów, łódź podwodną do zwiedzania. E, Rosjanie też chcą zupełnie od zera zbudować nowe miasto o nazwie Sputnik, trzydzieści kilometrów od Władywostoku. I z tego, co czytam na razie, to wszystko leży. E, źle jest z ekonomią, inwestycjami, dlatego jest ten konflikt. Oparty na sentymentach, bo przecież tam nie ma ropy, złota, może trochę jest przemysłu tylko. I myślę, że Rosja, jak już zacznie konflikt, to nie będzie on jakiś szybki w stylu Blitzkriegu trzeciej Rzeszy, tylko będzie podgryzać Ukrainę. Nie będzie on trwał dwa miesiące czy miesiąc i po wszystkim, tylko będzie to się tak jątrzyło latami. Zawsze Rosja, jeśli chodzi o ich doktrynę wojenną, wyzwalała lub atakowała słabe kraje. Czy to było w przypadku zaborów w Polsce, czy gdy Polska dopiero się kształtowała w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, czy siedemnastego września, gdy Stalin wszedł, gdy już był pewny, że Anglia i Francja nie ruszą.
Tak samo było w dwa tysiące czternastym na Ukrainie, e, przy okazji Majdanu, no i było ryzyko szybkiego zwrotu w stronę NATO i Unii Europejskiej. Dlatego wtedy właśnie odpadł Krym i zaczęła się cała historia z Donbasem. E, jakie moje zdanie? E, nam się opłaciło odbić z bloku wschodniego, więc niech i Ukraina ma szansę. Prezydent Ukrainy Żeleński, jak ja go zawsze nazywam komik, wydaje mi się porządniejszy od tego potentata czekoladowego, że nie wspomnę o Janukowyczu, jego złotym kiblu. Jeśli on, Żeleński i reszta jego ludzi nie będą rozkradać Ukrainy na potęgę, to niech ona sobie idzie w stronę zachodniego dobrobytu. Wiecznie nie będą mieli przecież rozwalonych chodników i będą mogli jak normalni ludzie jeździć autobusami, a nie marszrutkami, które powinny być w muzeum, a nie na ulicach. Tylko trzeba im dać szansę. Demokrację już mają, tyle że złodziei trzeba wyłapać, a nie tylko o nich gadać, jak to widziałem w telewizji w Odessie w dwa tysiące osiemnastym. Ale e, Żeleński trochę robi porządków, e, dlatego też jeden z naszych wrócił z Ukrainy w kajdankach. E, Stary porządek upada i ważne, żeby e, pozwolić mu odejść w spokoju. Tyle na razie. Skończę wam publikować Liban. Pojawią się między innymi relacje z mojego wyjazdu do Rosji w dwa tysiące dziewiętnastym. I tak był to ciekawy wypad sam w sobie, ale e, zważając na aktualne okoliczności, to myślę, że będzie was interesować nawet bardziej. Cześć!